Bardzo, bardzo serdecznie witam wszystkich uczestników pierwszych salezjańskich biegów na orientację, dyscypliny fantastycznej sportowo, dyscypliny, która u nas w szkole ma już swoje stałe miejsce. Chcę bardzo podziękować tym, którzy byli inicjatorami tego wydarzenia, które dzisiaj przeżywamy. A są to pani Monika Topór i pan Marek Topór. To są inicjatorzy.
Kto debiutuje dzisiaj z biegiem na orientację? Proszę, przyznajcie się, podnieście rękę. Teren zawodów obejmuje dwa tereny szkolne. To, na którym jesteśmy, i sąsiedzką szkołę. Jest tylko jedna furtka dozwolona, przez którą można tam wbiec. Gdzie macie dotrzeć? Do miejsc, które są oznakowane takimi stojaczkami.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Uważajcie, nie biegajcie od słupka do słupka, tylko popatrzcie dobrze, czy jest tam wasz numerek. W momencie, gdy pobierzecie mapę startową, na mapie macie opis tych punktów. A więc numer jeden podaję przykładowo. Numer jeden na stojaczku czterdzieści pięć, opis drzewo.
Ciachasz. Tu na dwójkę. Dobra. Mocno. Musisz to przybić. Jest. Szukaj trójki.
To zastanawianie się przy punktach to jest prawie jak matematyka. Biegnie. Widzi. Brawo, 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 brawo. Oddaj szybciutko mapkę. A my? Zawodnik numer sześćdziesiąt. No. Ile?
Jako Rada Dzielnicy wspieramy takie inicjatywy. Sama zresztą wzięłam udział w biegu na orientację razem z synem. Myślę, że to świetna możliwość pokazania mieszkańcom tej dzielnicy, jak u nas jest zielono i jak przyjemnie można spędzić czas.
Jesteśmy metę. Wszystkich opiekunów z uczniami, ze startującymi będziemy za chwilę prosić tutaj o zgromadzenie się w tym samym miejscu, w którym też chłopaków, żeby tutaj przyszli, piłki zabrali, można zanieść do nas do kaptorka.
Miejsce pierwsze Ula Janik. Duże brawa. Chwila dla fotoreportera. Poprosimy dziewczynki, żeby się ustawiły ładnie. Tak w prawo troszeczkę odbijcie, dobrze?
Gratulujemy wszystkim. Wielkie, wielkie brawa.
Wiktoria Kozłowska.
Teraz kolejna chwila dla fotoreportera. Kolejna kategoria, chłopcy, szkoła podstawowa. I miejsce pierwsze, Michał Krzysztyński.
Złoty.
Gratulacje.
Jeszcze kto nam został? Chłopcy gimnazjum.
Kategoria następna, chłopcy gimnazjum. I miejsce pierwsze, Adam Kania. Duże brawa!
Sekret wychowawczy Serca Księdza Bosko działa w Bieńczycach dziś. Te salezjańskie biegi na orientację były zorganizowane po to, aby dać młodemu człowiekowi możliwość godziwego, fajnego spędzenia czasu, a przez to wzrastania w tym, co piękne i dobre. Jestem bardzo wdzięczna nauczycielom wychowania fizycznego, pani Monice, panu Grzegorzowi i tym, którzy z nimi współpracowali, za zorganizowanie tej imprezy nie tylko dla naszej szkoły, nie tylko dla szkół, ale także dla wszystkich, kto chciał w tym uczestniczyć.
Były to pierwsze salezjańskie mistrzostwa w biegach na orientację. Mamy nadzieję, że uda nam się zorganizować jeszcze w przyszłym roku i w kolejnych latach następne takie zawody. Jest to tak zwany zielony sport, a więc y, można go uprawiać w parkach, lasach. Jak pokazaliśmy tutaj, biegaliśmy po podwórzach szkolnych, tak żeby wyjść troszeczkę między lokalną społeczność, pokazać i szkołę, i coś innego oprócz komputera i telewizora. Na próżno szukać tego sportu w telewizji, trudno jest go tam zobaczyć, dlatego właśnie chcieliśmy go dzieciom zaprezentować w takiej formie jak najbardziej przystępnej. Większość dzieci byli, były to dzieci początkujące, które pierwszy raz wystartowały. Troszeczkę dzieci mieliśmy z klubu Wawel Kraków, który to prowadzi właśnie sekcję w biegach na orientację tutaj na terenie Krakowa i tam w tym klubie można trenować biegi na orientację, jeżeli ktoś chce zapisać dziecko już na treningi takie ważniejsze.
Dobrze. Tak, chcieliśmy bardzo rozpropagować ten sport. Warto podkreślić, że trasy były przygotowane przez specjalistów z tej dziedziny, przez pana Jacka Kozłowskiego, który też jest z naszą szkołą e, w jakiś sposób związany. E, Trasa była bardzo przystępna, wiem to na własnym przykładzie, bo sam zdecydowałem się pobiec e, w tym biegu. Bardzo fajna, można się zmęczyć, ale daje niesamowitą satysfakcję e, samo zdobywanie punktów, ukończenie e, trasy. E, Tyle, bardzo wszystkim polecam ten sport. Myślę, że warto w nim uczestniczyć. E, Wysiłek na świeżym powietrzu. Super.
Ja jeszcze mogę, chciałabym bardzo do tego dołożyć, że pracy było dużo. Była to praca wykonana przez wszystkich naprawdę z wielkiego serca, ale i dla mnie, i dla nas wszystkich chyba nagrodą jest uśmiech dzieci i takie zapytanie: siostro, czy to będzie za rok?